Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Prakero i zapraszam Was na piąty odcinek w naszej serii w grze UFC 4 Symulacja Pojedynku. W tym materiale specjalnie dla Was pokażę Wam pojedynek między Jarkiem Pashabicepsem a Michałem Owcą. Pojedynek, który odbędzie się 5 lutego. Także moi drodzy, zobaczmy tutaj po lewej stronie macie Pashabicepsa, po prawej stronie macie Owcę i myślę, że możemy sobie zacząć pojedynek. Wybierzmy sobie tutaj rywala po lewej, tu mamy rywala po prawej. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, dodawania łapek w górę, do komentowania moich filmów i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć w dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. A my już za momencik, już za chwilę przejdziemy do tego pojedynku. Na pewno część z Was chciała zobaczyć ten pojedynek, dlatego postanowiłem, że tutaj taką symulację specjalnie dla Was małą zrobię, ale zobaczmy. Tutaj pierwszy bohater dzisiejszego wieczoru wchodzi do oktagonu. Już jest tam przygotowywany Michał Owca. Proszę bardzo, tutaj sędzia wszystko sprawdza. W sumie pierwszy odcinek w tym roku. Mam nadzieję, że tutaj wśród Was znaleźli się tacy, którzy czekali, bo wiem, że lubicie tą serię, ale ja też tutaj jakby staram się tutaj wszystko tak zgrać w czasie, żeby mógł dla Was specjalnie nagrać. Nie zawsze mi to wychodzi, ale mam nadzieję, że tutaj ten materiał się Wam spodoba. Także już owca jest w oktagonie, za chwilę powinien się pojawić Jarek Pashabiceps. Także zobaczmy, tego pana nie trzeba nikomu z Was przedstawiać, na pewno jest Wam bardzo dobrze znany. Tutaj zrobiłem kilka zmian, bo jest Jarek zrobiony na moim kanale, a tutaj zmieniłem mu tułów i zmieniłem mu też fryzurę, ale to wszystko macie, tam zresztą wsadzę Wam linki do obu zawodników pod tym filmem, będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda. Zobaczcie, solidna siła ciosów rękoma, zrównoważony styl walki. Także takie tutaj atuty pokazują Jarkowi. Znaczy Jarka atuty są takie, jakie widzieliście przed chwilą. Gotowy do walki w oktagonie, rozgrzany. Teraz tylko musimy poczekać, aż sędzia zaprezentuje dwóch wojowników. Zobaczmy, waga półciężka. Jest 4 lata starszy Pashabiceps, 2 cm niższy i 5 kg lżejszy, no i ma o 3 cm krótszy zasięg rąk. Ale posłuchajmy Bruce'a Buffera, moi drodzy.
Ladies and gentlemen, this fight is 3 rounds in the UFC Light Heavyweight Division. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a boxer, making his professional debut here tonight. He stands 6 feet 1 inch tall, weighing in at 205 pounds. Fighting out of Warsaw, Poland, Softy.
Michał Owca!
Oczywiście owca jest pseudonimem tego pana, ale o tym wiecie.
And now introducing his opponent, fighting out of the red corner.
I teraz w czerwonym narożniku
This man is a mixed martial artist making his professional debut here tonight. He stands 6 feet tall, weighing in at 195 pounds. Fighting out of Warsaw, Poland,
Pasha Biceps, moi drodzy, tak jest. Jarek Pasha Biceps gotowy do pojedynku. Nie ukrywam, że tutaj większą sympatią darzę oczywiście Pasha Bicepsa.
now when the action begins, our referee in charge, Eve Loving.
I chyba większość z was też. Może nie tyle co sympatią, co po prostu mu kibicuję. Zobaczmy już, Pasha Biceps gotowy. Zobaczmy, owca też tutaj gotowy. Także zaczynamy pojedynek, moi drodzy, zaczynamy. Wiadomo, pierwsza runda. Będą się przeciwnicy badać. W ogóle pojedynek jest zakontraktowany na 3 rundy. Tutaj ładna kombinacja ze strony Pasha Bicepsa. Lewy, prawy, prosty. O, ładne kolano ze strony owcy. Oj, tutaj się nadział na ten lewy sierp. Pasha Biceps musi uważać. Zobaczmy tutaj lewy prosty, prawy na korpus. Ten drugi cios niecelny. Badają się przeciwnicy na razie tutaj, jak widzicie. Zobaczmy, jak to będzie w ogóle wyglądać. Jak tutaj jeden i drugi odrobili lekcję. Oj, tutaj piękny backfist ze strony owcy. Pasha Biceps tutaj zaskoczony tym ciosem. Tak jak widzicie, trochę wycofany. Tutaj kolejne dwa ciosy przyjął ze strony owcy. Musi uważać Jarek. Tutaj ładnie lewo okrężne kopnięcie na wątrobę. Nie do końca czyste, ale weszło tam. I tutaj kolejna próba, ale już zamarkowana tylko i teraz musi uważać Jarek, bo tutaj dostał tym jednym kolanem. No zobaczmy, jak sytuacja się rozwinie. Tutaj lewy sierpy niecelny, przepraszam, lewy prosty niecelny. Trochę ma problem Jarek Pasha Biceps z wyczuciem dystansu, ale może się z minuty na minutę będzie rozkręcał. Zobaczymy. I piękny tutaj prawy high kick na głowę, bardzo ładnie w tempo i pięknie tutaj lewe okrężne kopnięcie. Widzę, że tutaj, jeżeli chodzi o kopnięcia, to Pasha Biceps tutaj widać lekcję odrobił i wykorzystuje te swoje atuty. Tutaj kolejna próba, ale już niecelna. No tutaj musi owca uważać, bo o ile Pasha Bicepsa trochę dominuje, jeżeli chodzi o ciosy rękami, no to już w tej płaszczyźnie, gdzie używa się nóg, nie jest w stanie blokować tych ciosów. No zobaczmy. O, tutaj chyba próba latającego kolana ze strony Jarka, ale zablokowana tym wyprowadzeniem ciosu ze strony owcy. I tutaj ładna kombinacja. Wow! Co tu się wydarzyło?
Co tu się wydarzyło? Jednak te kopnięcia, które tutaj Pasha Biceps wyprowadzał, okazały się zabójczą bronią. Owca nie wyciągnął wniosków z tego, że przyjął kilka tych kopnięć, nie zablokował. I zobaczmy teraz pięknie w tempo tutaj te lewe okrężne kopnięcie na stronę, na głowę, przepraszam, owcy i koniec pojedynku, moi drodzy. No nie spodziewałem się, że w pierwszej rundzie zakończy się ta walka, ta rywalizacja między tymi dwoma panami, ale tak jak widzicie, Jarek Pasha Biceps nie zostawi tutaj jakby w wyniku walki w rękach sędziów, tylko zakończy to przed czasem.
Ladies and gentlemen, referee Yves King has called a stop to this contest at 2 minutes, 5 seconds of the very first round.
Posłuchamy Bruce'a Buffera, no.
Declaring the winner by knockout now.
Pasha Biceps, moi drodzy, wygrywa przez nokaut w pierwszej rundzie, no. Ciekaw jestem, jakim wynikiem zakończy się prawdziwy pojedynek 5 lutego między tymi dwoma panami. Zobaczcie, jak się cieszy Pasha Biceps, no ja mu się nie dziwię, no naprawdę koncertowo te kopnięcie wyprowadził. Wejdźmy sobie w statystyki walki, bo chcieliście, żebym wam tutaj pokazywał. Zobaczcie, runda pierwsza, no możemy ogólnie statystyki walki obejrzeć. No jeden knockdown był, zobaczmy znaczące trafienia, no więcej tych takich celnych uderzeń miał Michał Owca, ale niestety nie przełożyło to się na wynik pojedynku, bo ogólnie wszystkich trafień miał więcej. No ale no te lewe okrężne kopnięcie ze strony Pasha Bicepsa zakończyło ten pojedynek, moi drodzy. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że ta krótka, bo krótka niestety, symulacja pojedynku między Pasha Bicepsem a Owcą się wam spodobała. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Oczywiście nie zapomnijcie kliknąć dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej!